Halo, halo widzowie, witajcie serdecznie na drugiej już wojnie, w sumie to trzeciej w sumie. 2 na 2, ja, ROKCIA, nasze duo na kolejnych chłopaków.
Jak to mówią, do 3 razy sztuka dzisiaj wygramy.
Tak, witamy serdecznie Olafa oraz mojego chłopaka Juniteda.
Witam, witamy, witamy.
Witam serdecznie Państwa.
Jeszcze nam się nie udało wygrać w tym duo, ale
No
O!
myślę, że to będzie pierwszy raz.
i teraz też się wam nie uda wygrać.
Myślę, że to będzie pierwszy raz właśnie, tak jest, dobra.
Widzowie, przed meczem w tym momencie możecie spauzować i napiszcie w komentarzu, ile wygramy, bo tylko o to chodzi.
Mi się wydaje, że 4-1.
Ile przegracie?
4-1.
Że luźno, tak.
Trzema bramkami, tak żeby...
A.
No.
Stara nie. To jest ten mecz. To jest ten mecz, ja ci mówię.
Wiecie jak jest, nie?
No, jak wam posypało z informacjami?
Jest super generalnie.
No jest średnio.
Ale ja myślę, że serio u nich jest super. Ja myślę, że naprawdę jest u nich super.
Nie, nie.
No, nie mają tak.
Mhm.
To co, dwójeczka?
Roxana, jakbyś nam wybrała formację, to o jakiej myślisz?
Co?
Myślę u was o... Ja bym wam wybrała jedynkę taką.
Kurde, moim zdaniem źle myślisz.
Źle myślę?
Mhm.
No, ale doceniam, że powiedziałeś, że twoim zdaniem, a nie, że źle myślę.
Nie, bo na jedynce jest 4, 3, 2, 1, nie?
Ale ja szanuję twoje zdanie, więc zmienię na 2.
Nie, zmień to, bo będziemy mieli, no, nie no, formację musicie nam chociaż gorszą wziąć, nie?
Dobra, no to ta dwójka będzie.
Czwartą formację.
Nie, ja myślę, że tą samą powinniście nam dać.
Ja myślę, że nie.
No ale to co, na czwórce nie macie piątki obrońców jak my?
No nie, tym razem.
Mamy czwórkę, 4, 4, 2.
A na piątce?
4, 2, 4.
To weźcie sobie dwójkę.
Serio chcecie grać na piątkę obrońców w sierpniu?
Tak. Chcemy.
To co? Chcecie piątkę? <laughs>
Na piątce jest Futis.
Tak, na pewno na kapitanie jest Futis na bank.
A kto? A kto futis? Kto futis?
Caceres 98.
Kasery z 90. Nie mam takiej karty przecież.
Jak odwrócisz szóstkę i dasz ją na pierwszą pozycję.
No.
Okej, czyli jest 68.
Dobra, to weźcie sobie trójkę.
No chyba 2.
Chyba dwa.
No nie wiem, ten kapitan i tak jest taki, wiesz. Weź, nie wiem.
No to dwa i tyle.
Czemu ta gra uważa, że to jest dobry wybór?
Nie rozumiem tej gry.
Wzięliście nam babkę na PP i nam dało na PO.
Weźmiecie nam dwójkę?
To weźcie dwójkę od końca. Czwórkę.
Czyli dwójkę. Dobra.
Czwóreczka.
Mogłoby coś posypać, jakiś tam.
Okej.
Kurde, impostor u nas. Ja pierdzie, jakbyście wzięli teraz <laughs> impostora. Dziewczyny, to macie ustawiony ten, bo to jest
Eliminację chcecie?
A chcecie eliminację może?
napastnik.
Chcecie eliminację na impostorze?
Możemy zrobić w sumie.
Na impostorze? Eliminacja?
Chociaż u nas jest...
Na impostorze?
Nie, nie.
Nie, no bo oni mówią, że impostora
Może na kolejnym impostorze.
A, dobra.
chcą. Czyli teraz nie chcecie?
Nie, nie, nie.
Eliminacji nie chcecie? Okej. A piątkę?
Piątkę i lecimy dalej.
No dobra, to weźcie piątkę.
Dobra.
Dobra, a u was?
Zaraz zrób to.
Co wybierzecie, to będzie dobrze.
A weźmiemy wam dwie opcje.
Łącznie z impostorem.
Słuchajcie, możemy zrobić w sumie eliminację, jak chcecie.
Okej.
U nas rewelacji nie ma.
Ale możemy wam pójść na rękę.
Może... Dobra.
Ale to zacznijcie, chociaż zacznijcie, to chociaż zacznijcie.
To zacznijcie, no.
Okej. To 3.
3, okej. To my 5.
Kurde no. Pierdziele no.
To my...
Ajajaj.
4.
No ja...
O nie, i co teraz?
Jezus Maria, nie wiem. Fuck.
I jedną i drugą się nie da grać, ale chyba jedynkę usuwamy, dwójkę bierzemy.
Kurde, chociaż jaki on ma playstyle. No dobra.
No, dobra, czyli dwójkę bierzemy.
Ajajaj.
Tylko nie bierzcie nam impostora i będzie git.
No, no. Klaudia, nie bierz nam impostora.
Nie? Nie chcecie impostora?
Nie chcemy.
Nie, nie, nie.
No to piątka.
Kurde, nie. Piątka nie. Piątka nie. Zmieniaj tą piątkę.
Wszystko oprócz 5.
To może impostor jednak?
To może jednak impostor?
Oj.
Oj, oj. No się zaświeciła lampka, co? Jesteśmy rozgrywany jak
<laughs>
<laughs>
makaron nawijany, rozumiesz?
Dobra, zróbmy impostora.
Czy impostor?
Impostor na piątce.
Tak.
Jest!
No.
Okej.
I nie zmieniasz tej piąteczki.
No nie, no już zostanie.
Roxana, powiem ci po raz ostatni, czy chcesz impostora na piątce?
Marzę.
Marzę.
Jeśli nam wybierze Roxana dwójkę albo czwórkę, to mamy 7-7 na ataku, bo obydwie karty są 77 ogółem. Na piątce jest 92 Butragueño.
To może w następnym.
O kur...
No to dobrze, bo Klaudka lubi Butragueño, to z
O!
No.
chęcią się zmierzymy na niego.
Tak, ja wiem, jak go bronić, więc...
Czyli piątka, ostatecznie.
Tak, aha.
Będzie, no.
U nas też piątka i lecimy dalej.
No to u was nie wiem co.
Nie no, 3.
Też może być.
Co oni bierzemy?
Kurde, nie wiem, bo teraz bulldog mam. Mam bulldog S, bo to jest ważna pozycja.
Byle nie 4, byle nie 4. <laughs> Byle nie 4, lecimy dalej.
Po co jest tym Bierzemy jeden, lecimy dalej.
Nie, wy nam, wy nam.
Ja bym wam piątkę mógł wziąć. Ewentualnie trójkę.
No to wybierz, no.
Kurde, nie wiem.
No to dwójkę wtedy.
No to dwójka.
No.
Od końca.
Nie.
Impostor na dwójce mamy wziąć.
Co? Impostor? Nie, jeszcze nie impostor.
A nie, aha, dobra.
Ale dwójka.
No teraz faktycznie mogły być syf tam.
Czyli 2.
No ale dobra, dwójkę.
To dwójkę, no.
Czyli 2 bez impostora. Dobra.
Dobra. A co byście chcieli?
Czwórce mam dobrą kartę i na piątce.
Co byś... Na czwórce i na piątce.
Tak.
To dodamy, to ile to będzie?
No tak już dużo, nie?
Nie umiesz liczyć, Roxana. To będzie 9.
Co?
<laughs> Całkiem dużo, może odejmijmy.
9 będzie. A ile byśmy od tej dziewiątki odjęli, żeby był dobry?
No tak z 6.
6? To wtedy by...
Nie, odejmijcie 8. 8.
Czyli 1 chcecie.
Tak.
To 2?
Czy jedynka?
To 2, to 2.
Okej.
Pomnożymy i damy 2.
Czyli chcecie, żebyśmy grali Pele.
Dwójka i lecimy dalej.
To weźcie 2, no.
To ty Pele.
U nas impostor teraz.
A macie coś fajnego?
No nie mamy impostora teraz.
Kurde, mamy coś dobrego, ja bym zrobił eliminację. To ostatniej szansy wam zrobimy i wy nam też.
To
Dobra.
wybierzcie nam skipa, bo mamy serio skip. Wybierzcie nam skipa albo impostora i w następnym zobaczymy, czy coś mamy.
Okej.
<laughs> Albo impostora.
To ja eliminuję wam 1, 5, 3 i 2.
Czyli bierzemy 4?
Tak jest, dobrze to wywnioskowałaś.
No, zna się.
A to jest impostor, czy nie jest?
To jest impostor, czy nie?
<laughs> Teraz wy nam.
Zróbcie nam to samo.
No.
Ale ostrożnie, ostrożnie,
Czyli to nie był impostor, dobra.
To nie był
ostrożnie.
Dobra.
impostor jeszcze.
To zacznij, stara.
5.
4.
1.
2.
No, no, no! Mądrze!
No 2!
3 wam
Czyli 3.
3 bierzemy.
zostało.
Okej,
Tak.
Tak.
okej.
Okej.
No, może być, no.
Okay. Nice. Co, jakieś eliminacje?
Eliminacja.
Można, ale to zacznijcie.
Ale zacznij. <laughs> Zacznijcie wy.
Zacznijmy.
A dobra, w sumie możemy.
Nie, zacznijmy.
W sumie dla nas lepiej, co?
No.
Piąteczka.
Słuchaj, trzeba się ratować do tego impostora.
Dobra. To my dwójka.
Musimy w ciemno eliminować.
To my czwórkę.
A wy?
A my czwórkę, no.
My czwórkę eliminujemy?
Czyli 5, 2, 4, my decydujemy.
Chyba trójkę się pozbywamy, nie?
No, trójka jedynka. Bierzemy jedynkę.
Tylko nie impostor teraz.
U nas to samo.
Błagam, nie.
Jezus,
A nie, przecież
U nas...
Jezus.
mamy.
My już mamy, więc nas...
A czekaj, czemu ja w ogóle bejtuję z impostorem, jak my nam przecież wzięli?
Nie impostor.
Ja nie wiem, czemu ja...
Ale wy nam nie wzięliście.
No wiem, ale jeszcze mam nie weźmiemy.
Ta, ale on coś tam ten.
Aha. <laughs>
Dobra, i mamy...
No, powiem wam od lewej do prawej. Almiron, Luis Skelly, Anton, Grimaldo i na końcu mamy Davisa.
No.
Też mamy Antona na dwójce.
Okej.
Czyli co, po dwójce?
Okay. Trójkę sobie weźcie.
Pomnóżmy.
Trójkę?
Tak jest.
Dobra, bierzemy trójkę.
A my?
Impostor to był, czy nie?
Nie.
A wy może dwa wybory chcecie?
Możemy.
O!
No to weźcie sobie między jedynką a...
A dajmy piątkę.
Już nie potrzebujemy tego drugiego wyboru.
Dobra.
Mamy 7 zgrania. Ja pierdolę. Słuchajcie, ogólnie tak.
Dobra, to czekaj. A macie coś na eliminację?
Mamy jakieś eliminacje, coś ten?
No mamy skip teraz.
No
Skip to...
To weźcie sobie...
niby można, ale...
Nie, to impostor.
Myślisz? Myślisz, że się pomyliła?
Tak, pomyliła się. Za szybko, za szybko.
Tak, ona się pomyliła. Pomyliła się, pomyliła się.
Dobra.
Dobra, to...
To teraz impostor, tylko na jakiej pozycji?
Co byście chciały? Jakim byście chciały pograć do końca meczu?
No <laughs> mamy same... No dobra.
Teraz już nie wiem.
Nie wiem, nie podpowiadam wam nawet teraz, bo to już spalone jest.
Kurde, pomiędzy piątką a jedynką się zastanawiam. Z brzegu.
No to dajcie nam dwa.
No to weźcie sobie dwa.
Wybory w sensie.
Dobra.
Nie, nie, to weźcie sobie
Nie,
On się chociaż świeci!
dwa impostor.
dwa wybory.
On się chociaż świeci!
Dwa.
Dwójka impostor.
To które?
Dwójka impostor. Dobra, i macie coś na eliminację?
No, mamy do zgrania, by się tutaj przydało.
Czekaj, patrzę. Tak, teraz eliminację!
O!
Ale to zacznijcie, jak chcecie.
Teraz eliminację, stara. Mamy dwa wybory dobre.
Dobra.
Nie no, my już dwa razy zaczynałyśmy.
Ale chcecie eliminację.
Nie, no teraz wy zaczynacie.
No u nas jest... Mamy nawet skip.
Prosiliście nas trzy wybory o tę eliminację.
Ale mamy skip, a wy chcecie tę eliminację.
Nie, wy chcecie.
Aha, mamy 89 najwyższą kartę, ekstra.
No to bez eliminacji, tak?
Nie no, możemy zrobić, dobra.
Ale przecież wy już macie impostora.
Eliminujemy dwójkę. Chociaż...
To zacznijcie.
Ale wy...
No, który?
Usuwamy 5.
To my dwa.
A nie, czekaj, co?
Co?
1, 3, 4, 1, że.
I teraz my. I my trójeczkę. I zostało 1 i 4.
Tak. To no, jeden, no, to cztery.
No i... Jeden.
Czyli 4 wybieramy.
Aha.
Tak blisko.
Ajajaj.
Tak blisko.
No to dajcie nam szybko coś, my wam szybko damy.
To wy 3?
Dobra.
To wy 5.
My 5?
No.
Dobra.
Uuu.
Faktycznie. <laughs> No, nie co będę kłamał, no jest skip u nas, no.
O, to może...
Stara, my już mamy impostora. Oni już nam
Ej,
A jeszcze impostora
dali.
może nam dacie dwa wybory w
mieliśmy. A nie, wzięliśmy.
Wzięliśmy.
końcu. Dacie nam dwa wybory?
Nie.
Dwa wybory.
Nie.
No chyba, że... Nie, no nie, nie.
Albo ze 3 może chociaż.
Dobra, to niech będzie między 4 a 4.
Tak, możemy tak zrobić. Ale weźcie sobie na dwa sposoby tą czwórkę, jak chcecie. Jak chcecie. Możecie razem nawet kliknąć przycisk.
Podzieloną sobie weźmiemy.
Czyli cztery.
Czyli 4, 4.
Możemy podzielić tą czwórkę na jeden.
Co to? Piąteczka?
No, bez znaczenia, szczerze.
Albo pierwiastek z trzeciego stopnia z 64.
To wybierz, stara.
Czyli co bierzemy?
Wybierz.
Jeden. Pierwsza z brzegu.
Ja się kawki.
1?
Pierwsza z brzegu. Kawki, no, kawki.
Czy 1?
Tak, jeden, no.
Dobra.
Kawki w świątecznym kubku. U nas
Okej.
Wszystko dobre.
wszystko dobre, no.
No ale ten placek musi grać.
Mamy samych mężczyzn na bramce teraz.
Może być bez grania, no.
Ociaszono.
No.
Co macie?
Bramkarze, bramkarze, sami bramkarze.
Okej. No to weźcie sobie...
Żadnej kobiety.
Weźmy tam dwie karty, bo mamy też tak średnio.
Wy wybierzecie sobie między 3 a 4.
Nie no.
Okej?
A my?
Między 1 a
2.
Nie, no powiedziałaś 4.
1 a 2, no. Między 1 a 2.
Czyli między 5 a 4?
Między 1 a 2.
Okej.
Chcecie 4?
Czyli bierzemy 3?
Nie, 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 jednak chcemy tą dwójkę, Roxana.
Czy 2?
Macie dwa wybory między 1 i 2.
Nie, no to... Nie, daj im 4.
Tak? No, w sumie.
Czyli 4.
Dobra, to 4, no.
No dobra.
Mam...
No już trudno.
Pokaż, jakie ma. On nie zna?
Mhm.
O ja pierdzielę.
<laughs>
<laughs> Okej, dobra. O Jezus
Oj,
Najlepsza karta w
Maria,
oj, oj,
składzie.
ja pierdzielę, nie.
oj!
Jak się wydarli, co?
Eliminacja?
Możemy zrobić, ale wy zacznijcie.
Dobra.
No jak to?
A znowu my?
Znowu?
No wy chcecie.
Aha.
No dobra, no już.
No to co, usuwamy 3.
Ale możemy zacząć, jak chcecie. No dobra, to my 4.
No to my 5.
Skupcie się teraz. Mądrze, mądrze.
Stara, eliminuj.
No to uważam, że powinniśmy wyeliminować numer 2.
I bierzemy 1.
Ta.
O kurde.
Nie.
Ej, mi jest autentycznie aż
Ale wybór.
Ja
No nic, trudno.
głupio te karty wybierać.
Coś możemy wziąć, no.
Oni się zrają, jak to zobaczą.
Ej, mieliśmy...
I ty ogólnie, no, potrzebujemy środek pola trochę wzmocnić.
<laughs> Tak, paradoksalnie. Pierwszy raz widzę w ogóle taki dziwny draft, nie?
<laughs> No ale po co nam ten Jakie ma pozycję?
Jak coś. No.
O mój Boże.
Nie, on ma słabe chyba. Chociaż no...
Jeszcze jak nam wezmą teraz to, stara, albo to.
Nie, to wtedy fiką. Fiką.
Dobra.
No dobra, co tam u was?
Ogólnie dobrze, tylko trochę za ciepło dzisiaj.
A, dobrze, dobrze.
Weźcie nam nieparzyście, a my wam parzyście.
Zjadłyśmy sobie śniadanko, wstałyśmy.
Ale to pytacie nas, a potem wy o sobie mówicie.
Olewacie? A.
Weźmiemy wam nieparzyście.
Dobra.
4. Zmiana na 2.
I ostatecznie bierzemy?
1.
Ostatecznie?
Tak. Co, nie siadło, nie? Unlucky.
To wy 5 zmienione
Nie, no nie zmieniaj tej piątki, kurde.
na 4.
Zostań w tej czwórce, ludzie, naprawdę.
Ale weźmiecie
4, 4, jest, mamy 4, nice.
2.
Co bierzemy?
2.
Zmiana na?
5.
I bierzemy jedynkę, nice.
Czy 1?
No. Może być.
Okej.
Dobra, co bierzemy?
Powiemy wam tak. Mamy dwie karty 97, ale ich nie chcemy.
No,
Okej.
Aha.
naprawdę.
I zaproponujemy wam, że dacie nam 89, który jest na trzeciej pozycji.
Mhm. Okej. To jest bardzo ciekawa propozycja.
Czyli
Taka
Bardzo ciekawe.
rezygnujemy z 2 razy 9, 7.
idealna, żeby ją odrzucić, nie?
Aha. No.
Ale zagrałeś, kurde. 1000 IQ widzę.
No. Czyli co?
Może.
Może 3.
Może 3.
Czyli 3 bierzemy?
Nie, one zmieniam. Zmieniają to.
Zmieńmy.
Ostatecznie.
Zmieńmy, zmieńmy. Nie, Olaf chciał, żebyśmy zmieniły, no.
Tak, zmieniamy. Zmieniamy.
To co, może 4.
Wiecie jak jest, nie?
Cieszycie się.
No tam jest ten 9-7.
Jesteście zadowoleni.
Ale tu jest 9-7.
Jesteście zadowoleni. No to 4.
Ale my wolimy ten 8-9, serio.
Ale my chcemy zagrać na 9-7.
Prosimy.
<laughs> Nie chcemy tego futis.
Chcemy wam, żebyście mogli sobie potestować superkarty.
Prosimy.
Dobra, nie, to jeden i tyle.
No to 1, dobra, 1, 1, 1.
Jeden, nie, jeden.
Tam jest też 97!
Będzie.
No to 1.
Nie. To już wróćmy do czwórki chyba.
Nie, weźmy jeden, weźmy jeden.
Czyli nie chcecie trójki.
Ostatecznie, ostatecznie jedynka.
Mimo że na jedynce i czwórce są 97.
Stara, czuję, że i tak rozegrałyśmy, że to jest koniec.
Że wzięłyśmy te 297 i 89 po drodze.
Tak, to jest koniec, tak, to jest koniec. Ja chcę zobaczyć to nagranie.
Ostatecznie jeden?
1.
Ostatecznie jeden?
Tak. No
No
Tak, tak, tak.
tak.
dobra.
No i pokój.
<laughs> Ale nas rozegrały. <laughs> Skip?
Skip.
To
No to 4.
Mhm.
weź, mamy skip, ale weź nam 3 karty.
Chyba że chcesz zmienić.
Ale to 4 u nas?
Chcesz zmienić?
U was 1.
Czyli 1?
2.
Zmienione na 4.
2?
Tak.
Nie no, daj tą czwórkę. Wróć do czwórki, proszę.
Czyli...
To weź tam czwórkę.
Dobra.
To byłoby git w sumie.
To czwórka?
Czwórka weź, tak.
Dobra.
To też nawet.
No to 5.
Jaki?
Zmieniona na...
5 u was. 5?
Ale na trójce mamy 95 Junior Firpo.
Weźcie piątkę. No dlatego mówię weź piątkę.
A na piątce jest Simon 94.
O, no to nice.
O, to dobry.
Czyli chcecie posłuchać kolejnych?
Tak.
Na czwórce jest znowu 97.
Mhm.
Na dwójce jest 99 Greenwood, obrończyni.
Ale miesza, ale miesza, <laughs> Ale miesza, on już sam się gubi w tych
I na jedynce Vivian 92.
Nie, nie, nie.
kartach.
Weź tą piątkę, weź tą piątkę.
Czyli ostatecznie kogo?
Piątkę.
Trójkę chyba powiedziała, trójkę.
Czyli trójkę.
5.
Nie, ona chce wziąć trójkę. Ona chce wziąć trójkę.
A nie chcecie 99 overalla w naszym składzie?
A co było na tej piątce w końcu? Bo nie wiemy, czy na pewno.
No kurde, 99 właśnie, no.
Okej.
No wiecie, tak jest, no.
No to dobra, no to weźcie sobie, no co?
Czyli piątka?
Trójkę chciałem.
Ta.
Okej. A moje 86 overall.
Nawet dwie się przydadzą, dwie się przydadzą. Eliminację?
Eliminacja.
Dobra.
Zacznijcie teraz wy.
Dobra, możemy.
Możemy.
Czwóreczka.
Jezu, pięknie.
Okej. To my usuwamy 5.
Uuu.
Dawaj, stara.
No to myślę, że jedynka.
No jest.
Ja, no dobra, ale właśnie teraz kogo?
Dobra, usuwam.
Bo czekaj, bo zobacz, SO przecież nie mamy.
Aha. Czyli bierzemy 2.
Nam się przydam.
Usuwamy 3, bierzemy 2.
Ej, mogę wam coś powiedzieć?
No.
Ile macie zgrania?
16.
A, my mamy 33.
Okej.
Aha!
Kurwa.
No to fajnie!
A i tak przegracie, no. Tu zgranie nie pomoże.
A dobra, to są mrówki. <laughs> Dobra.
Ej, ale...
No to co, piąteczka?
Ja! Czekajcie chwilę!
<laughs>
Czekaj! Poczekajcie, skupcie się!
A no Majrancik to
Przemyślcie...
No, no.
Czekaj,
Skupcie się.
będzie żart.
<laughs> Przemyślcie.
No.
naprawdę, spokojnie, pogadajmy.
Dobra, dobra, dobra.
Dobrze, dobrze. My lubimy z wami rozmawiać, to okej.
Poczekajcie.
Co macie do powiedzenia nam?
Nie, nie.
No po prostu musimy go mieć, no.
Dobra. Ogólnie tak, no.
Musicie go mieć.
Musimy.
No to okej, a na którym numerku on jest?
Dobra. <clears throat> Co robimy?
Oj.
Jakby... Co tam u was, dziewczyny? Jaki dzień wam minął?
<laughs>
<laughs> No już opowiadałyśmy właśnie, nie chcieliście nas
Nie ma.
No ale już nawet bez grania.
słuchać.
Dobra, no. Kurde, no.
A który chcecie ten numer?
Kurde, no właśnie nie wiem do końca.
Bo jest ich dwóch.
Aha.
Tak.
O, jest ich dwóch.
Okej.
A są...
Jakby, ale macie coś na eliminację może? Jakieś czyki?
Może zróbmy ostatniej szansy.
Kurde, nie.
Jakbyście zaczęli, to mamy.
<laughs> O, no.
To czyli próbujemy?
To jest największa szansa na to.
Mhm.
No dobra, to zaczniemy.
Dobra.
Mhm.
4. Czekajcie chwilę, ale jakby chcecie wyeliminować, to o jakim numerze myślicie? Niekoniecznie... Poczekajcie z tym, nie?
Ale...
No o czwórce chyba, o czwórce myślimy.
Ale czwórkę my wyrzucamy, nie? Więc czwórka nie.
A, okej.
A, to już ostatecznie.
No jeszcze możemy negocjować, tak?
To już na pewno są te eliminacje.
Możemy ją później wyrzucić.
Nie, no wyrzuć się.
Dobra, to wyrzucamy tą czwórkę. Czy wy wyrzucacie? To my wyrzucamy tą jedynkę.
Dobra.
Dobra.
Dobra, <clears throat> dobra, chwila. Eliminujemy 2 i teraz czekajcie, dziewczyny, poczekajcie, poczekajcie.
Na końcu im zniszczymy marzenia.
Poczekajcie, naprawdę poczekajcie. Więc jest 3 i 5. No kurde, no.
No.
Kurde, no.
A macie tam ten wybór? Tych dwóch?
Bo my już nie mamy naszego.
Kurde, no mamy właśnie, no.
A my nie mamy już, nie?
Aha, czyli macie trój...
No dobra, no to zawsze...
No, czyli, ale, kurde, czyli możecie nam pójść na rękę.
Dobra, zawsze... No.
No, o, na pewno.
To co mamy wyeliminować?
<laughs> No to wyeliminujcie piątkę i weźcie nam trójkę.
Tak jest.
Dobra, to eliminujemy piątkę i bierzemy trójkę pewnie.
To bierzemy.
Czyli co?
No, tak jak
No, eliminujemy piątkę, bierzemy 3.
Czy trzy, nie, czy trzy usuwamy, a pięć bierzemy?
chcieliście.
No nie no, chcieliście tak, więc my już wybrałyśmy.
Ale nie, bo mi się pomyliło.
Nie no, trójkę bierzemy. Tak jak chcieliście. Powiedzieliście, że mamy iść na rękę, poszłyśmy. Wzięłyśmy już trójkę.
Bez różnicy.
Nie no, to są jaja ogólnie, co tu się dzieje.
Pasuje i zgranie.
Czemu Olaf się nie odzywa? Oskar, jakbyś miał ocenić skalę poprzedniego wyboru, to jest taka skala, czy nie?
<laughs> Nie ma takiej skali.
Nie ma takiej skali.
<laughs>
Bierzemy sobie po dwie karty?
Ej, wiecie co?
Po dwie karty.
Po dwie.
Ale to wy zacznijcie.
Dobra. My wam wybieramy między...
Ja bym 3 i 4 im dał.
No, 3 a 4.
No, a wy sobie weźcie piątkę.
A co?
Piątkę.
Ale między dwiema.
No, ale jednak w następnym wam weźmiemy 2.
A ile macie wam wyborów?
No jeszcze z 5.
5.
Co?
Aha, my już skończyliśmy wybrać.
<laughs> Mamy ostatni wybór. To weźcie wybór do eliminacji. Macie teraz na eliminację, czy mamy skipnąć wam?
Możemy skipnąć.
To weźcie 3.
Same złote mamy. Skip, skip, skip.
To 2.
Jeszcze 3.
Jest coś na eliminację?
No skip!
Skip, non-rary.
Same nonrery.
4.
Non-rary 7-5.
Kurde, ale to nam sypło.
A teraz?
Czekaj.
Kurde.
No skip, no!
Nie no, skip.
Skip, no to 1.
No i... O, no,
Okej,
O!
o, dobra, no, teraz, teraz,
okej.
Okej.
teraz.
To zacznijcie, bo chcecie.
To teraz wy zaczynacie na koniec.
Dobra, no to 4.
Dobra. Mhm.
4? No dobra, to my usuwamy 3.
Tak. Dobra, to my usuwamy, no...
To my 2.
To usuwamy 1, bierzemy 5.
Czyli co bierzemy?
Tak jest. Ta.
Stara, nie możemy tego
No, okej,
Dobra.
przegrać.
okej, okej.
Damy go tu czy nie? Nie, nie.
Nie, nie.
Przyda się, nie?
Ja
Na ławce.
Teraz patrzcie uważnie.
No to poka. Te wasze 33
Patrzcie uważnie.
Patera!
zgrania 15 wyborów temu.
Patrzcie uważnie!
Stara. Słyszałam, dawaj teraz.
No.
Patera, jak będą patrzeć na skład.
No i patrzymy ładnie. I hop. I raz.
Uwaga. O nie.
I dwa.
O, piątka obrońców.
I trzy. I cztery.
Co jest?
I
Vieira!
5, 9, 4?
pięć! Okej, oni też mają dobry.
Vieira!
O
I też mają
Kto jest waszym
kurczę, no.
dobry, też mają dobry.
impostorem?
Okej, okej.
U nas impostorem kto jest?
No.
No.
Ten najlepszy środkowy obrońca nasz.
96 jakiś. No.
Aha.
Aha.
Dobra, mamy łatwo, bo on będzie tak.
Oho, ale początek, ale początek, ale początek!
Bardzo, bardzo ładny, bardzo ładny, bardzo ładny.
Kick-off, typowo. Po prostu z kick-offa, nie?
Skaleczyliśmy to, zróbmy to jeszcze raz. Zróbmy to jeszcze raz.
Z kick-offa.
Kurwa.
<laughs> Nie.
Które to jest?
Tam pięciu obrońców gramy, a tam nikogo nie było.
Ale piękny gol.
Nikogo. Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj.
Czemu jest druga
Oj!
Wow!
minuta, jest 1-1?
To nie był koniec jeszcze, to nie
Co to za ręcznik na tej
A z
był koniec.
bramce?
kick-offa, tak?
No i to jak oceniacie właśnie?
Ale nie ma bramek z kick-offa, to jest nie fair.
Nie, wiesz co on chce zrobić.
A, no spokojnie. <laughs> Badam teren.
Nie, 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 musimy podbiegać.
Nie.
A nie, to nie był Olaf.
O.
O, ale czas, ale miejsce.
Ojej, jak się zabawił tutaj.
Uuu.
No, obrona to nie jest nasza mocna strona,
Spokojnie.
Jakby to był Olaf, to był fałsz, ale to Junai najwidoczniej był.
tak? Nadrabiamy atakiem.
<laughs> Kocham naszą obronę.
<laughs> Nie.
Nie!
No co on prawo?
No nie!
No co
<laughs>
Nie.
jest?
Gówno gol by to był. No dobra, to był...
Co to było?
No wiecie jak jest! No wiecie jak jest!
Nie,
Trafiłem na
Aj.
nie. Mamy Van der Saresz na bramce.
zielono. No. Bardzo ładnie.
Uj.
Serio? Boże, z kick-offa? Z tapina!
Piękna bramka. Ale to jest nasz impostor.
Impostor strzela brameczkę.
No i tak narzekaliście na impostora.
Ale ładna bramka, w sensie nie widziałem takiej jeszcze w tym roku.
A jak się, to się jakoś nazywa?
Tak, to jakby schodzisz i dużo ludzi tego nie robi.
No.
Schodzisz i podajesz na pustą bramkę.
Okej.
Nie no, spokojnie jakby, naprawdę.
No co wy robicie, no?
I zaraz w dziesiątkę będziemy grać.
Spokojnie jakby, uspokójcie się z tym kick-offem, nie? O, tego nie znałem! Tego nie znałem, naprawdę to jest jeden z lepszych wykonań wolnego.
To już zagranie z TikToka. Oj.
Nie można fałszem.
Ajajaj! Stara?
Oj, oj, oj.
Nie no, nawet nie chcę.
My może pójdziemy jednak do kuchni. <laughs>
Może te garki jednak tam są do umycia. Baby za gierkę piłkarską się biorą i zobacz.
Na mur jakiś fałsz, to co to jest?
I kurde, dwóch z żółtą kartą.
Co to są jakieś fałsze w ogóle?
Fałsz to prawda fałsz.
Spalony to kotlet tam. Oj!
Schabowy, schabowy.
O, mapa się kończy!
Oj! Aha, do tych białych linii się gra.
Tak, tak. I jest jakie podanie
A. Ja myślałam, że to jest kto pierwszy za linię.
Aha.
Daj tu.
Oj.
O!
O!
Oj!
O Boże, jak się...
Oj! Oj!
Oj!
Oj, oj, oj!
O!
Jakiś kurwa plastik na środku.
Ale wy, jak wy robicie takie coś? Ja widziałam, jak Oskar ten i Ryly to robił, ale nie wiedziałam, że tego w gierce można. Oj, oj, oj!
O!
Nie, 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 nie! Przez przypadek, przez
Nie, nie!
O! Ej, stara, to jest
przypadek, przez przypadek, przez przypadek, przez
To jest
36.
przypadek.
ten moment, to jest ten moment.
minuta. Skupmy się.
Czerwona kartka.
Dobra, musimy wprowadzić
Jest 36.
No.
zmianę.
minuta. To są tylko 3 bramki w tej grze.
Czekaj.
O.
Ej, no za białą to już jest, no do białej podobno jest mapa.
Jezu, jaki on jest drewniany!
Mapa! Mapa jest do białej.
Van Dijk jak staranował.
Chodź strzelimy
Się
Chodź,
bramkę teraz.
poddymiło.
strzelimy bramkę.
<laughs> Z tą czerwoną.
Dobra, to ja dam na górę, dam.
No w sumie, ale to jest w
Wiesz, jaki
Tak, no,
stanie się
zawsze
tak, tak.
przedupić.
poradę daje BJ?
No.
Że podajesz zawsze tylko do tego, który jest wolny. I tyle. I nie kombinujesz.
Wolny. A ja nie wiem, bo ja nie patrzyłam, który tam zajęty, nie przeglądałam Instagrama.
<laughs> Ja wiem. Dobra, druga połowa po prostu.
Ojku.
Odrodzenie i jedziemy.
Odrodzenie?
Odrodzenie. Ty jesteś. Karny!
Nie no,
Oj, oj, oj.
Czerwona!
Oskar, nie musisz faulować znowu!
Czerwona! Czerwona!
Daj czerwoną!
Daj czerwoną!
Nie,
Nie, nie, nie.
Daj czerwoną!
nie!
Nie!
Żółta,
Jest,
Już z
dobra.
okej, okej.
tyłka wyciągam, myślałam, że czerwona.
Gdzie?
Ale i tak wiemy, gdzie strzelicie.
Ja strzelam.
No tak, ale dobra, no.
I tak wiemy, i tak wiemy, i tak wiemy, i tak wiemy.
Tak jest. Tak jest, tak to jest, no dziewczyno, tak to jest. Tak to jest.
A, tak jest!
Ty myślałaś o tym?
<laughs>
Ale gramy! Jakby w rzucie karnym jest tak, że dalej jest gra toczona.
A!
Piłka nie opuściła mapy.
Aha. <laughs>
Te instrukcje jakieś niejasne.
Nie, no ale czemu
Oj!
Nie, nie.
to na zielonej siedzi? Jakiś dziwny gameplay jest, kurde.
No strasznie jest dziwny.
No, właśnie nie wiem.
Jest tak, kurde, oj. Ale nie, bo macie inne koszulki.
O jest. Zapomniałam, że nie mamy skrzydeł, wiesz?
My nic nie mamy. Mamy piątkę obrońców.
Oj, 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 nie, nie, nie.
To nie jest FIFA 19! To nie jest FIFA
FIFA 19!
No nie,
La
19!
no nie, no nie.
krokieta! <laughs> To nadal działa.
O nie.
<laughs>
Jeszcze jest szansa. Oni w dziewiątkę grają. W dziesiątkę.
Nie, no, dajcie sobie.
Ała! Czerwona.
Czysto, czysto.
Bo posprzątałyśmy, to jest czysto, no.
No dziewczyny, jakby spokojnie, naprawdę, spokojnie z tymi atakami. Nie ma pauzy.
Ej, serio nie było?
Ej, czemu nie było faulu?
Nie, kurde. No.
Co jest?
Oj.
O, to jest... Loby zazwyczaj to nie w takich sytuacjach.
Stara babyś, co ja chcę zrobić? Chcę strzelić jakąś najładniejszą bramkę, żeby wyjść z tego jakoś. Bo już no nic, nic nie da, nie?
To po prostu napierdzielajmy losowe kombinacje tych guzików wszystkich i coś nam się uda.
A to ty tak nie robisz od początku?
Nie.
A.
Dobra, to teraz zrobię tak. O, ale fajny.
Wow, <laughs> ale fajne!
<laughs> Fajny.
Jeszcze fałsza tylko nie ma w tym meczu, ale zaraz będzie.
No kur, wszystko im pod nogi się odbija.
No co to?
Uuu!
Takiego nie widziałam jeszcze przycisku. Pierwszy raz użyłam. Kliknij sobie zaraz kwadrat.
Kwadrat.
Następnym razem.
To jest ten moment.
A czekaj.
A, no i to jest niestety ten moment.
Czekaj!
Oj.
Który to kwadrat?
Szukam kwadrata.
Ten.
Dobra, dobra. Gdzie bym chciała sobie wybrać może tego? <laughs> Oj, nie chciałam tego wybrać. Wow! Wow!
Fajne. No ty...
Spokojnie, spokojnie, naprawdę, spokojnie.
Cholero ty!
Jak w ogóle to jest żółta kartka, to ja nie wiem.
O.
Wow!
<laughs>
Ale wyjął!
Wow!
Wow!
<laughs>
Wow! Widziałaś? Nowy przycisk.
Nie, bo coś mi wpadło do oka.
Dawaj, klikamy. O nie! Nie, nie.
I?
Wow!
Jakby to
No.
Nie, no nie było na zielono, kurde.
wpadło?
Ej, a co wy macie takie fajne nad tymi piłkarzami? Takie żółte się świecą i macie tego dużo.
Skąd macie takie lampeczki?
Co?
Te żółte takie mamy nad piłkarzami.
Takie żółte
Aha.
Lampeczki takie.
Takie fajne.
lampeczki. A, bo to ja byłam. Coś się odliczyło.
A, kurde.
Stara, dobrze.
Wow!
Było na zielono?
Ej, fajne od plec. O!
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 Ajaj.
O!
O, jak się wywalił tam, widziałaś to?
Nie!
Za bandy fikołka.
O!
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 Teraz to jest nasza.
Jest tam ktoś?
Nie, teraz. Co? <laughs> Ja Puk, puk!
Jest tam ktoś!
No nie.
O! O! O!
Jedziesz, jedziesz.
O!
Jakby
Weź daj górą.
To ty!
No, ale że ten, że leć.
no spokojnie, dziewczyny.
O, i teraz.
No czemu?
Oj.
Oj. No nie, no teraz.
O, chyba nie. A co ten bramkarz tak wyszedł?
Nie wiem.
On sam tak?
Robimy wszystko, żeby nie strzelać już i w ogóle.
Co to lotne są, czy co?
Nie chcę złapać za fraki, kurwa.
To są nalotne?
<laughs> Bo nie słyszę.
No, żółtą kartkę.
Ej, lotny bramkarz jest, czy o co chodzi?
Jakby naprawdę... Co?
O, dobrze, dobrze. Ale go skasowałaś. Teraz mamy szansę.
Skasować to ja bym chciała z mojego życia ten mecz.
Oj!
Wow! Jeszcze jest szansa!
Jest?
Chyba odrobinę
Tak!
Okej.
złamałeś jej niespalonego o 50
Ej, a zróbmy
<laughs>
metrów.
tak, że strzelicie 3 samobuje teraz.
Delikatnie.
No
Spokojnie, dziewczyny,
No.
co wy robicie?
naprawdę spokojnie, dziewczyny, jakby no nie możecie tutaj ten, jakby naprawdę spokojnie, ten.
<laughs> Myślę, że można się śmiało jedno.
Aha.
<laughs>
Aha. Aha. Goń go, stara. Nie.
Dawaj bramkę na pożegnanie.
No, z takim podaniem.
Więcej zawodników tutaj na środkę
O! Dawaj, dawaj. Ostatnia akcja.
<laughs> Za fraki, za fraki.
No i git.
Ja nawet nic nie kliknęłam. On sa...
Byłyśmy blisko bramki, to już... O!
O, jeszcze patera.
Teraz!
Daję.
Naprawdę, dziewczyny.
Oj.
Tak?
Oj!
O, oj, oj, oj.
Oj.
Aj! Pomylił mi się przycisk. No nic. Będzie kiedyś taka wojna, że we dwójkę wygramy.
Tak.
Myślę, że to będzie...
Tak.
To jest wyzwanie.
Ale bo ja zauważyłam, że jak ktoś czerwoną dostaje, to potem jest na jego korzyść mecz, nie?
Tak!
Że taki...
To jest... Ile miałyśmy w ogóle sam na sam, tylko ja tylko nie wrzucałam, bo... A, dajcie spokój. I nas sfaulowali!
Tak.
Sam na sam! No ale nie będę wam tego wrzucać już, bo to tak brutalne było, że to nie na YouTube się nie nadaje, bym monetyzację by nam ściągnęli. Dobra, dzięki chłopaki, trzymajcie się.
Dziękujemy, pozdrawiam serdecznie.
Do nigdy, pa!